Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Bawimy się w chowanego podczas zbiórki 22. Koszalińskiej Gromady Zuchowej. Mariusz właśnie policzył do 10 i szuka zuchy. Bawimy się w naszym koszalińskim parku.
Mają już.
O, super, znalazł Michała, znalazł Marcela, świetnie. Marcela trzeciego znalazł, super. Klaudię. Pale cwaniak wszystkich tutaj poszukał. Tymka, świetnie. Szukaj, szukaj, Mariusz. Mariusz! Mariusz, kogo znalazłeś? Igę, super! Zuzia znaleziona! Zdzika znaleziona, świetnie! Łukasz znaleziony za drzewem, super! Tam dalej ktoś się chowa za drzewem, Mariusz.
Zuchy, kto znalazł do mnie?
Norbert, Gabrysia odnaleziona, super! To już chyba mamy wszystkich. Justyna wychodzi zza drzewka, super! <laughs> Dobra.
Jeszcze kogoś! Nie ma jeszcze jednej osoby.
Nie
A Martyny?
ma Martyny?
No.
No to szukaj, Mariusz, Martyny.
A my pomożemy!
Zuchy, pomożecie szukać Martyny?
Tak!
<laughs> Ale się spryciula schowała, nie, druhu?
No.
No właśnie.
Tak, się... Gdzie ona? Już późno.
No, późno, pomału musimy kończyć.
Musimy kończyć zbiórkę. Czyli tak już.
Trudno, nie ma nigdzie Martyny.
Nie ma Martyny nigdzie.
I tak już pójść, zawsze skończyć.
I co, znaleźliście gdzieś?
To Zuchy, chodźcie, Zuchy! Zawołamy ją!
I co, nie ma?
Nie.
To zawołajcie, bo Martyna, koniec gry, to usłyszy.
Raz, dwa, trzy.
Jeszcze raz, Martyna, koniec gry.
Koniec gry!
Słuchajcie, bo musimy pomału kończyć zbiórkę.
Tak już późno jest.
Która? Bo jeszcze musimy wrócić do szkoły, pod szkołą czekają rodzice.
No już tak się spóźniliśmy.
Spóźniliśmy się?
No.
A ile minut?
15.
15 minut już po czasie?
No. No już jest, to musimy krąg związać.
No, a jeszcze musimy zbiórkę obrzędową zakończyć. Jeszcze raz wołajcie Martynę.
Koniec gry!
No i co? Gdzie ona jest? Idzie! No Martyna!
Gdzie ty byłaś?
Gdzie ty byłaś?
Drzewem.
Za drzewem? A dlaczego ty byłaś za drzewem?
Bo chciałam wam zrobić kawał.
No Martynko, ale my dawno powinniśmy skończyć zbiórkę, ale co to za kawały?
Przepraszam, że się przeze mnie spóźniliście.
No Martynka, nie wiem, to trzeba zuchów zapytać i przede wszystkim rodziców. Zuchy, przyjmujecie przeprosiny Martyny?
Tak!
Dobrze, Martynko, a coś jeszcze byś chciała zuchom powiedzieć? Coś byś chciała powiedzieć jeszcze? Powtórzy się taka sytuacja?
Nie.
Dobrze, to w takim razie szybciutko wracamy do szkoły.